Cześć, z tej strony Ewelina. Dziś odpowiem na pytanie, jaka jest różnica między WordPress.com a WordPress.org? Dlaczego w ogóle są dwie wersje WordPressa? Więc WordPress.com jest to strona, na którą możesz w tym momencie sobie wejść i żeby mieć stronę, to trzeba założyć tam konto, wybrać wygląd naszej strony i zacząć blogować. Jest to tak naprawdę taka platforma do blogowania. Ciężko tutaj mówić, że mamy jakąś stronę, bo nasza strona, ten blog w zasadzie można powiedzieć, ma adres z końcówką .wordpress.com, czyli wygląda to mało profesjonalnie. Możemy WordPress.com porównać na przykład do Blogera albo Tumblr. Może to jeżeli potrzebujesz takiego porównania, to najłatwiej zrozumiesz, że jest to coś takiego podobnego. I teraz o takich trzech ograniczeniach, moim zdaniem największych, kiedy porównujemy WordPress.com do WordPress.org. Więc trzy ograniczenia WordPress.com to brak wtyczek, brak newslettera i bardzo ograniczona ilość motywów, czyli tych wyglądów strony, z których możemy skorzystać. Jeżeli chodzi o brak wtyczek i brak newslettera, to ktoś powie, no zaraz, zaraz, co ta Ewelina opowiada, przecież ja jestem na WordPress.com i mam wtyczki i mam newsletter. Więc teraz uwaga. Tak Ci się tylko wydaje, bo tam są bardzo ograniczone zarówno możliwości wtyczek, jak i możliwości newslettera. Wtyczki, które masz, jest to tylko parę wtyczek, kilka, tam jest kilka rozszerzeń, które ma tak naprawdę tak zwana wtyczka Jetpack, czyli chyba tam jest tego z 7, 8, może troszkę więcej, generalnie bardzo, bardzo mało. Natomiast newsletter, który myślisz, że masz, jest to tylko możliwość informowania o nowych wpisach, które dodajesz, osób, które Cię śledzą. I to kompletnie nie ma nic wspólnego z całym newsletterem i marketingiem newsletterowym i całą więzią, którą możemy zbudować na prawdziwym newsletterze i wszystkimi narzędziami, które on sobą reprezentuje. I tutaj, jeżeli jesteś na WordPress.com albo zastanawiasz się, co wybrać, to odsyłam Cię do moich artykułów o newsletterach, bo tam właśnie opisuję, jak wykorzystuję newslettery i do mojego artykułu Przydatne wtyczki. Tam możesz zobaczyć, z jakich wtyczek korzystam i też to Ci da pewien taki obraz sytuacji. Jeżeli jesteś na WordPress.com, to nie skorzystasz z żadnej z tych wtyczek, od razu Ci powiem. Natomiast jeżeli jesteś na WordPress.org albo chcesz być na WordPress.org, to już będzie taka pierwsza lekcja dla Ciebie o wtyczkach. Dobra, teraz WordPress.org. Dlaczego jest tak popularny? Przede wszystkim dlatego, że jest za darmo. Po drugie, na zasadzie kontrastu z WordPress.com. Na WordPress.org mamy nieograniczoną ilość wtyczek, czyli możemy rozbudowywać naszą stronę o nowe rzeczy. I tutaj możemy albo coś zlecić, czyli na przykład chcę mieć super jakiś sklep z jakimiś tam rzeczami, albo skorzystać z jakiejś darmowej wtyczki, która już jest na rynku i jest bardzo dobrej jakości, no albo zakodować coś samodzielnie.
Mamy nieograniczoną ilość też możliwości, jeżeli chodzi o motywy. No, jest ich tak dużo, tych wyglądów strony, które możemy nadać. Mamy niesamowitą samodzielność. Mamy też samodzielność, jeżeli chodzi o rozbudowywanie naszej strony, o treści, o aktualizowanie jej, o zdjęcia. Mamy też swój unikalny adres strony, czyli kupujemy domenę. Co trzeba zrobić, żeby mieć stronę na WordPress.org? Musimy kupić serwer, musimy kupić domenę, czyli adres naszej strony i musimy zainstalować w bezpieczny sposób WordPressa. Potem nadajemy mu wygląd, wybierając jakiś konkretny motyw albo wybierając jakiś konkretny motyw i tu oczywiście możemy testować. To nie jest tak, że wybierzemy jeden i koniec, kapota, już zostajemy z tym jednym do końca świata. Nie. Możemy wybrać, testować, sprawdzać. Nawet mając stronę 2 lata, potem możemy zmienić nasz motyw i całkiem zmienić wygląd naszej strony. Co jest jeszcze ważne? Strona należy do nas. To znaczy, jeżeli jesteśmy na com, to tak naprawdę korzystamy tylko z jakiejś platformy i nie daj Boże, tak, ta platforma kończy swój biznes, no to sorry, ale tak jak na blogerze, no, ta strona nie należała do nas. Natomiast na WordPress.org, no to tutaj mamy wykupione miejsce na serwerze, te pliki są na naszym serwerze i jesteśmy tutaj całkowicie właścicielami naszej strony i adresu tej strony. Jeżeli interesuje Cię temat WordPressa, jeżeli czujesz, że jest to coś, w co chcesz wejść jeszcze dalej, interesuje Cię temat motywów, wtyczek, a jesteś tutaj bardzo zielona, wiesz tylko o WordPressie tyle, że istnieje, to zapraszam Cię na mój bezpłatny, edukacyjny kurs pod tytułem Co to jest WordPress? I tam uczę o tych wszystkich rzeczach. Mamy 7 lekcji, 7 dni i zdecydowanie będziesz wiedziała, co to jest WordPress i czy warto założyć stronę na WordPressie. Zapraszam.